Jak zrobić dobre pierwsze wrażenie? Czy można zrobić dobre pierwsze wrażenie za drugim, trzecim i czwartym razem? Oczywiście, że można. Kto twierdzi, że nie można, ten po prostu <laughs> nigdy tego nie zrobił. Jak jednak je zrobić i po co? O tym dowiesz się z tego materiału. Dowiesz się, jak złapać dystans do siebie oraz jak ułatwić sobie dobry pierwszy kontakt dzięki kilku prostym zasadom. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest Dobra Mowa po godzinach. Dzisiaj skupimy się na pierwszym wrażeniu, które jest ściśle związane z autoprezentacją, o której dowiesz się więcej z wcześniejszego filmu, który powinien Ci się wyświetlić właśnie teraz. O ile oglądasz ten materiał na YouTubie oczywiście. Wszystko, co dalej powiem, nie ma pretensji do wyczerpania tematu. Stanowi to subiektywny pogląd na sprawę. Zobaczmy jednak najpierw, o czym mówimy. Mówimy o pierwszym wrażeniu podczas wystąpień i prezentacji, ale nie tylko. Ten temat może być ważny w sytuacjach także nieoficjalnych bądź półoficjalnych. Każdy z nas niekiedy wykorzystuje, świadomie bądź nieświadomie, small talk. Nie zaczynamy przecież rozmowy z nowo poznaną osobą od seksu, religii czy polityki, a to przecież jedna z zasad niezobowiązującej rozmowy, w której ważne jest pierwsze wrażenie. Nie zaczynamy od tego. No chyba że zaczynasz, no to wtedy <laughs> bardzo mi przykro. Jak definiuję pierwsze wrażenie? Raczej uniwersalnie. Jako przyjazny profesjonalizm, który zostawia przestrzeń dla drugiej strony dialogu, rozmowy, spotkania. W sytuacji oficjalnej, kiedy prezentujesz się obcym i jakoś ważnym dla ciebie osobom, profesjonalizm to sygnał oznaczający: o, ten to wie, co mówi, a w każdym razie sprawia takie wrażenie, jakby wiedział, zanim jeszcze coś powie. A gdy już coś powiesz, to tym bardziej utwierdzasz tychże ludzi w tym, że oho, to zaufanie to nie była zła inwestycja. A czym jest przestrzeń dla drugiej osoby, dla drugiej strony? Ściśle wiąże się z profesjonalizmem, bo profesjonalista nie tyle mówi, ile najpierw słucha. A żeby posłuchać, trzeba mieć dla drugiej strony szacunek i pokorę. Jak zatem zaprezentować się, by zrobić dobre wrażenie? W zasadzie w każdej sytuacji najważniejsze jest dobre przygotowanie. Możliwie wieloaspektowe. W przypadku wystąpień i prezentacji, o ile nikt nas nie zapowiada, a mówimy o sobie na początku, pamiętaj. Powiedz o sobie tylko tyle, ile trzeba w myśl schematu kto, co, jak, po co i ewentualnie dlaczego. Znów odsyłam do materiału na temat autoprezentacji, gdzie wyjaśniam rzecz szczegółowo.
Kolejna rzecz to pokaż dystans. To się modnie nazywało jeszcze do niedawna i chyba wciąż nazywa grą statusem. To nic innego jak pokazanie, że jesteś człowiekiem, który ma do siebie dystans. Jeśli więc się potkniesz, to zażartuj z tego. Jeśli możesz zażartować z siebie w takiej sytuacji, no i ta sytuacja jakoś na to pozwala, zrób to. Ja swoje szkolenia do niedawna zaczynałem mniej więcej tak. Nazywam się Przemysław Kutny i tu tak bardziej oficjalnie, wykształcenie, doświadczenie, etc. A na koniec, poza tym kawaler, 41 lat bez nałogów. To pomieszanie rejestrów zazwyczaj budziło rozbawienie i sprawia, że nie tyle okazuję dystans do siebie, ile skracam ten dystans wobec audytorium. Czy zawsze i wszędzie można się o to pokusić? No właśnie, niekoniecznie, ale warto szukać. Nawet w codziennych sytuacjach, gdy jesteśmy narażeni na społeczną ekspozycję, właśnie wtedy można ćwiczyć. Kiedy jeszcze studiowałem, czyli jakieś 20 lat temu, wychodząc z pięknego gmachu polonistyki Uniwersytetu Warszawskiego, zagapiłem się, jak to człowiek pogrążony w refleksjach natury literackiej. Z odmętów refleksji wytrącił mnie nagły hałas i dość niemiły zapach. Jakże wielkie było moje zdziwienie, że sprawcą obu byłem ja sam, który niechcący, acz z pełnym impetem kopnąłem w pełną petów popielniczkę, rozsypując jej zawartość malowniczo przed zgromadzonymi na chodniku studentami. W pierwszej chwili poczułem się niewyobrażalnie głupio i niezręcznie. Ale w drugiej powiedziałem głośno i z uśmiechem: to będzie dobry dzień! Czym wzbudziłem powszechne rozbawienie. Skrępowanie znikło, a ja zadbałem o to, żeby posprzątać ten bałagan. Czemu o tym opowiadam? Bo wiąże się to z kolejną zasadą. Zaakceptuj nieoczekiwane i przygotuj się na nie. Nie przywiązuj się zbytnio do swojego planu, choć jest opracowany i przygotowany. Owszem, miej go, ale zostaw sobie lufcik w takich rozmiarach, żebyś mógł przeskoczyć przez ów lufcik do planu B, o ile konieczność jego wprowadzenia zajdzie. Przyjmij to, co może potencjalnie popsuć ci krew i reaguj adekwatnie, bez nadmiernych nerwów, tak jakby tak miało być. Jak już wiemy bowiem, nerwy nie pomagają. W improwizacji teatralnej nazywa się to ćwiczeniem mięśnia zgody. Zgody na to, co do ciebie przychodzi od kolegi, koleżanki, improwizatora. W ten sposób, poprzez ćwiczenia w parach i nie tylko, uczysz się reagować na nieoczekiwane dialogowe scenariusze. Serdecznie polecam to zwłaszcza tym, którzy czasem się denerwują, czyli sobie też. Kolejny element. Nie okazuj zdenerwowania. Ono się udziela publiczności, udziela się twojemu rozmówcy. Nikt nie musi wiedzieć, jak bardzo denerwuje cię to, że właśnie dowiedziałeś się, iż jedyna przejściówka, której ci brakuje do podłączenia laptopa do rzutnika, to jest ta, której nie ma ani hotel, w którym jesteś, ani ty.
Nerwy nic ci nie pomogą, ale dystans już tak, bo może hotel po prostu udostępni ci swój laptop, co zresztą jest częstą praktyką. Rób swoje najlepiej jak potrafisz. To najpiękniejsza z zasad według mnie, bo o ile wiesz, o czym mówisz i masz do tego przekonanie, zrobiłeś wszystko, co trzeba, aby było dobrze, a wyczuwasz wciąż brak zaufania, że o entuzjazmie nie wspomnę, po prostu rób swoje. I przekonuj podejściem, swoim zaangażowaniem. Może zabrzmi to banalnie, ale po prostu, i tu kolejna zasada, bądź sobą. Przecież nie będziesz nie sobą. Pomaga w tym to, o czym pisze i mówi w swoich wystąpieniach i książkach Amy Cuddy. Zachęcam Cię do obejrzenia jej filmów na YouTube. Wspomina ona tam o obecności, o dobrym kontakcie ze sobą właśnie. Tylko że także w sytuacji bardzo stresującej. W takiej sytuacji często chcemy, aby spotkanie, przemówienie, randka nawet, czy cokolwiek po prostu, co nas spina, skończyło się jak najszybciej. Jakie jest remedium? Powiem w dużym uproszczeniu. Zmuszaj się, trącaj się, jak pisze Cuddy, by być odważniejszym niż jesteś, by w końcu takim się stać, by lepiej artykułować siebie. Bardzo mi to przypomina mojego senseja, który pewnie tego filmu akurat nie obejrzy i który nawet nie wie, ile mu zawdzięczam. Ćwiczyłem bowiem przez parę ładnych lat karate. Mówił na treningach bardzo często, kiedy podpieraliśmy się już nosami ze zmęczenia, teraz dopiero zaczyna się trening. Ale mówił też coś jeszcze. Dawajcie z siebie na treningu 100%, bo na ulicy zostanie wam z tego 50%. Chodzi właśnie o to, by w konfrontacji z innymi było jak najbliżej tych 100%. Podsumujmy. Dobre wrażenie to tylko wypadkowa tego, kim jesteś i jak się czujesz ze sobą. Warto być świadomym kilku parametrów, którymi możesz zarządzić, a pomoże Ci w tym właśnie trzymanie się tych kilku zasad. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, polub go lub wręcz zasubskrybuj kanał. Trzymam za Ciebie kciuki i do zobaczenia za tydzień.